Cześć! Jeśli właśnie kupiliście swój pierwszy ekspres Jura, gratuluję! Przed Wami doskonała szwajcarska kawa w domowym wydaniu. W tym filmie pokażę Wam, jak krok po kroku rozpakować urządzenie, podłączyć je i przygotować swoją pierwszą pyszną kawę. Zaczynamy od sprawdzenia zawartości. W opakowaniu znajdziecie oczywiście ekspres Jura, filtr Claris Smart Plus, przewód mleczny, test twardości wody, pasek Aquadur, pojemnik do czyszczenia systemu mlecznego, tabletki do czyszczenia ekspresu systemu mlecznego, łyżkę do kawy mielonej oraz zaproszenie do klubu konesera kawy, gdzie możecie zarejestrować swoje urządzenie i korzystać z pakietu dodatkowych korzyści od Jura. Ekspres ustawiamy na równej, stabilnej powierzchni, najlepiej blisko gniazdka elektrycznego. Przy pierwszym uruchomieniu ekspres poprosi nas o ustawienie twardości wody. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ nasza kawa składa się w około dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z wody, a to znacząco wpływa na smak naszego specjału kawowego. Jeśli wiecie, jak twardą macie wodę, możecie od razu wprowadzić tę wartość w menu. Jeśli nie, użyjcie dołączonego do zestawu paska testowego. Czas na wybór. Zbiornik z wodą możecie napełnić przefiltrowaną wodą lub bezpośrednio z kranu. Ta opcja wymaga montażu filtra Claris Smart Plus. Przepłuczcie zbiornik na wodę, a następnie zamontujcie filtr. Pamiętajcie jednak o założeniu przedłużenia na górę. Filtr montujemy w zbiorniku na wodę i przekręcamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, aż do momentu, gdy usłyszymy kliknięcie. I gotowe! Po zatwierdzeniu ustawień ekspres samodzielnie przejdzie w proces płukania. Wystarczy podstawić szklankę lub naczynie pod wylewką i poczekać chwilę. I to wszystko. Wasz ekspres Jura jest gotowy do działania. Od teraz możecie cieszyć się smakiem swojej ulubionej kawy. Chcecie dowiedzieć się, jak zadbać o konserwację, wyczyścić system mleczny czy zaprogramować własne kawy? Zapraszamy do innych filmików z tej serii. Do zobaczenia!